Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym filmie. Bardzo się cieszę, że się ponownie spotykamy i dzisiaj chciałabym pomówić nieco o tańszych markach pędzli. Wybrałam sobie trzy marki, które znajdziecie na stronie Drogerii Pigment, więc wszystkie produkty, które Wam dzisiaj pokażę, będą pochodzić właśnie z tego sklepu. Wybrałam sobie trzy marki i postanowiłam wybrać z każdej z tych marek po pięć modeli pędzli i je po prostu ze sobą zestawić, sprawdzić, jak one wypadają na tle tych pozostałych pędzli i oczywiście tutaj głównym kryterium będzie cena, a zatem będę również omawiać te pędzle pod kątem ceny. Czy faktycznie ta niska cena decyduje od razu o jakości pędzla? Wybrałam sobie trzy marki. Markę Kavai, markę Hulu, którą już znam, oraz markę Boho, z którą do tej pory nie miałam praktycznie żadnej styczności, dlatego tych pędzli byłam wyjątkowo ciekawa. Pędzle te rozpoczęłam, rozpoczęłam ich testowanie około dwa miesiące temu, o czym Was informowałam na, na Instagramie. I testowałam te pędzle w dziewięćdziesięciu, powiedzmy pięciu procentach jednak na moich klientkach, jednak na sobie też starałam się jakieś makijaż wykonać, żeby wiadomo poczuć na własnej skórze, jak te pędzle się zachowują, jak zachowuje się włosie. Zrobiłam sobie tutaj taką rozpiskę, oczywiście cenową, i będę Wam opowiadać po prostu o każdej jakby kategorii pędzli. Opowiem Wam o każdym modelu i powiem Wam po prostu w tej kategorii, który moim zdaniem pędzel jest najlepszy, który jest najgorszy i który ja po prostu polecałabym Wam zakupić, no i oczywiście dlaczego. Zatem zacznijmy sobie może w takim razie od największego pędzla. Jest to pędzel do pudru. Tutaj mam e, trzy pędzle, dwa czarne, jeden pastelowy, ponieważ jeżeli chodzi właśnie o pędzle marki Boho Beauty, zdecydowałam się na serię pastelową. Ta seria jest po prostu bardzo ładna, natomiast niestety dopłacamy przez to po prostu sporą ilość, sporą ilość tej ceny dopłacamy właśnie za to, że te skówki są po prostu w kolorach pastelowych. A więc mamy tutaj markę Kavai, jest to taki klasyczny, zbity pędzel do pudru. Następnie mamy pędzel Hulu P dziesięć i jest to pędzel, który, na którym ja pracuję już od dość długiego czasu, ponieważ uważam, że te pędzle są naprawdę ok. No i mamy właśnie ten pędzel Boho Beauty sto jeden V. Zacznijmy może w takim razie od Kavai. Jeżeli chodzi o markę Kavai, mamy tutaj klasyczny czarny pędzel ze srebrną skówką. Ten pędzel, szczerze mówiąc, wygląda bardzo ok, wygląda dość profesjonalnie. Nie do końca mi się podoba, że się aż tak mocno błyszczy, ponieważ przez to dla mnie wygląda na nieco tańszy niż chociażby Hulu, który już rączkę ma matową, dzięki czemu to podnosi dla mnie przynajmniej jakość i taki wizualny wygląd po prostu tych pędzli. Natomiast jeżeli chodzi o sam pędzel, o pracę tym pędzlem, uważam, że tutaj absolutnie nie mogę się do niczego przyczepić. Pędzel jest, jest dość zbity, jest stosunkowo mały. Ja wolę zdecydowanie pędzle, które są małe, które mają krótkie włosie, i które są zbite, ponieważ takimi pędzlami po prostu dużo łatwiej jest mi nałożyć puder na całą twarz. On się idealnie wpasowuje w moją twarz, jak również na klientkach bardzo, bardzo wygodnie się nim pracowało. Natomiast niestety to włosie nie jest najbardziej miękkie, jest bardziej porowate, co jest plusem, jeżeli chodzi o nakładanie kosmetyków, ale jeżeli chodzi o sam proces nakładania, no to uważam, że chociażby Hulu nakłada się puder dużo, dużo bardziej miękko, dużo bardziej delikatnie. No i tutaj właściwie mamy bardzo podobny, podobny kształt pędzla, może z tą różnicą, że pędzel Hulu jest troszeczkę bardziej taki rozłożysty, natomiast poziom zbicia, poziom gęstości tego pędzla powiedziałabym, że jest bardzo, bardzo porównywalny, tylko tyle, że po prostu sam proces nakładania tego pudru moim zdaniem jest dużo przyjemniejszy. No i tak jak powiedziałam, mamy tutaj matową, matową rączkę. Takie rączki ja osobiście wolę bardziej, one po prostu pewniej siedzą w dłoni, natomiast tak czy inaczej ja na tym pędzlu pracuję już od dłuższego czasu. Moim zdaniem za tą cenę to są świetnie, świetne pędzle, takie uzupełniające, bardzo dobre rozwiązanie, jeżeli potrzebujecie mieć dużo pędzli po prostu na jakieś zlecenia, na których macie dużo osób do pomalowania. Moim zdaniem te pędzle są naprawdę świetne. I ostatni pędzel to jest pędzel Boho. Tutaj mamy z kolei pięćdziesiąt pięć złotych bez jednego grosza. No i ten pędzel różni się już znacząco od dwóch pozostałych, przede wszystkim długością włosia. To włosie jest znacznie, znacznie bardziej elastyczne, znacznie bardziej miękkie. Jest zdecydowanie, i ta różnica jest naprawdę bardzo widoczna, jest zdecydowanie większy i dużo bardziej miękki dla skóry, więc sam proces nakładania tego pudru na twarz jest po prostu dużo, dużo przyjemniejszy zarówno dla mnie samej, jak i dla moich klientek. Zdarza się, że właśnie klientki podpytują, co to za pędzel, taki miękki, dodatkowo on ma właśnie taki ładny kolor, jasno-brzoskwiniowy, więc zdecydowanie zwraca na siebie uwagę. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, no to tutaj jest zdecydowanie najlepiej, ale właśnie też mamy tutaj dość wysoką już cenę, ponieważ pięćdziesiąt pięć złotych za jedną sztukę, więc jeżeli potrzebujecie pędzla, który faktycznie nie jest zbity, nie potrzebujecie nakładać tego pudru bardzo tak ciasno na skórze, nie potrzebujecie po prostu pędzla, który będzie nakładał spore ilości tego pudru w skórę i będzie ten puder mocno wprasowywał, wydaje mi się, że to jest pędzel jak najbardziej dla Was. Natomiast dla mnie, kiedy ja potrzebuję mieć pewność, że po prostu cała twarz jest idealnie przypudrowana w każdym miejscu tak samo, no to ten pędzel dla mnie się kiepsko niestety sprawdza. Natomiast bardzo lubię tego pędzla używać do omiatania twarzy, na przykład chociażby meteorytami, czyli do tworzenia takiej delikatnej mgiełki na twarzy. Tutaj ten pędzel sprawdza się naprawdę świetnie, a więc myślę, że znacząco on się różni od dwóch pozostałych i gdybym miała wybrać mojego faworyta z tej trójki, tutaj zdecydowanie wygrywa pędzel marki Hulu. Cena trzydzieści złotych bez jednego grosza. Są to pędzle naprawdę niezawodne, pracuję już na nich dość długo, ponieważ ja je miałam już no dość No myślę, że tak z rok, półtora co najmniej i od tamtej pory te, które pierwsze sztuki, które miałam, nigdy się z nimi nic nie stało. Więc jeżeli chodzi o pędzle do pudru, z tej marki zdecydowanie najbardziej polecam Wam właśnie Hulu P dziesięć. Następny zestaw, następna kategoria, którą wybrałam, jest to kategoria pędzli do, do bronzera lub do różu. Po prostu tak e, mówiąc ogólnie do konturowania twarzy. I tutaj e, zacznijmy sobie może e, znowu od marki Kavai. Tutaj mam pędzel K czterdzieści siedem. No i podobnie ta sama sytuacja, błyszcząca, mocno błyszcząca e, rączka, mocno błyszcząca skówka. E, jeżeli chodzi o sam, e, samo włosie, no nie do końca jestem przekonana, ponieważ po dwóch miesiącach używania to włosie jest już dość mocno, e, wiecie, rozczapiżone. Co prawda ja nie używałam bardzo często e, tych osłonek na pędzle podczas mycia ich, ale widzę chociażby porównując do dwóch pozostałych pędzli, że tylko ten naprawdę źle to zniósł, brak tych osłonek. Natomiast jeżeli chodzi o sam kształt, to tutaj wydaje mi się, że jest naprawdę ok, ale moim zdaniem ten pędzel jest zdecydowanie za malutki, jeżeli chodzi o konturowanie twarzy bronzerem. Ja go używałam jednak głównie do nakładania różu. Po prostu ja do bronzera wolę nieco większe pędzle, którym jestem w stanie bardzo szybko tą twarz wykonturować. Ten pędzel jest niestety no nie za duży, nie jest może też bardzo mały, ale moim zdaniem po prostu do konturowania twarzy musiałam się za mocno nim namachać. On jest też bardzo miękki, bardzo to włosie jest rozproszone, więc nie ma tutaj takiego, wiecie, efektu szybkiego nakładania dużej ilości produktu. Oczywiście jest też mniejsza szansa, że zrobimy sobie plamy takim pędzlem, ponieważ on jest mały i bardzo rozproszony, ale no mówię, na moje, moje gdzieś tam potrzeby ten pędzel jest zwyczajnie zbyt miękki, zbyt luźno utkany i jeżeli potrzebujecie po prostu pędzla, który będzie przenosił niedużą ilość produktu, na przykład potrzebujecie jakiegoś pędzla do bardzo mocnego różu, no to ten pędzel świetnie się do tego, do tego sprawdzi. Następnie Hulu, cena dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jest to najtańszy pędzel z całego zestawienia. No i ja tutaj się od razu przyznaję, wybierałam te pędzle patrząc tylko i wyłącznie po zdjęciach, więc patrząc na zdjęcie myślałam, że ten pędzelek po prostu to włosie jest dużo szersze, dużo większe, natomiast okazuje się, że przyszło tutaj takie kompletne maleństwo. No i ten pędzel jest jeszcze mniejszy, mniejszy od tego z Kavai, więc on dla mnie już, powiem szczerze, nawet średnio nadaje się do nakładania różu, ponieważ ten pędzel już w przeciwieństwie do tego z Kavai jest bardzo zbity, on jest bardzo mocno zbity, to jest mniej więcej podobny poziom zbicia włosia, co w przypadku właśnie pędzla do pudru. No i mi to, powiem Wam szczerze, bardzo nie odpowiada. Kiedy on przyszedł, był w tej jeszcze takiej, wiecie, fabrycznej osłonce, no to on wyglądał dosłownie tak. Więc dla mnie taka, taki poziom zbicia, tak wąski pędzel mi do różu nie odpowiada, natomiast on mi dużo lepiej odpowiadał na przykład do nakładania tutaj pudru pod oczami, do przypudrowywania korektora pod oczami, ponieważ dzięki temu, że jest tak zbity, on po prostu idealnie wprasowywał puder czy korektor w skórę pod oczami, gdzie te zmarszczki, wiadomo, się często pojawiają. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, nie mam tutaj absolutnie żadnych zastrzeżeń. Ponownie ładna, matowa rączka, porządnie wykonana skówka. Skówka, skówka widać, że jest bardzo porządnie zaciśnięta przy włosiu, czego na przykład nie mogę powiedzieć o Kavai, ponieważ tutaj skówka przy, przy połączeniu z włosiem jest po prostu zakończona na prosto, a w przypadku Hulu ta skówka jest zawinięta do środka, dzięki czemu wiem, że takie pędzle posłużą mi po prostu na dużo dłużej. Więc myślę, że ten pędzel polecałabym dla osób, które potrzebują na przykład pędzla takiego skośnego, który idealnie wpasowuje się, wpasuje się w okolice pod oczami. Polecałabym ten pędzel raczej bardziej do rozświetlacza, do nakładania rozświetlacza na kości policzkowe niż do różu, a już na pewno nie do bronzera, no chyba że ktoś ma bardzo, bardzo małą buzię i po prostu potrzebuje pędzla, który będzie adekwatnie niewielki. Jeżeli chodzi o pędzel do, do różu, bronzera z Boho, no tutaj mamy, powiem Wam, pędzel, który jest dość drogi, ponieważ on kosztuje aż pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli jest naprawdę, naprawdę drogi, ale muszę Wam od razu powiedzieć, że to jest absolutny hit całego tego filmu, więc jeżeli chcecie sobie kupić jakiś nowy pędzel, to zdecydowanie zwróćcie uwagę właśnie na ten model. To jest model, który nazywa się sto trzy Lux Blush, czyli jest to pędzel właśnie teoretycznie do różu, ale słuchajcie, jest to jeden z absolutnie najlepszych pędzli do konturowania, jakie, jakie aktualnie mam. Nawet powiem Wam, że szczerze mówiąc ostatnio częściej go wybieram niż na przykład pędzla do pudru do konturowania twarzy z Maxineczki, a jak wiecie, ja tego pędzla właśnie jako takiego pędzla do konturowania używałam bardzo często i okazuje się, że właśnie pędzel z Boho Beauty go przebija. Bardzo się tego nie spodziewałam. Wzięłam tak naprawdę na przetestowanie jeden inny kształt, ponieważ te dwa pozostałe są jednak ścięte. Wzięłam z czystej ciekawości właśnie taki pędzel zaokrąglony i okazuje się, że słuchajcie, po prostu pokochałam go całym sercem. Teraz po prostu żałuję, że nie mam więcej takich, chyba je, chyba je dokupię po prostu, jak mi się pędzle do bronzera poniszczą, ponieważ ogromnym plusem tego pędzla jest to, że właśnie on ma taki zaokrąglony kształt, a mimo to jest naprawdę zbity w tej okrągłej części. To nie jest tak, że on jest zbity tylko w tej środkowej części, a tutaj nie ma nic. On jest zbity po całości, więc to, co mi bardzo odpowiada, to to, że ja nabierając bronzer na ten pędzel jestem w stanie bardzo dokładnie wykonturować twarz mojej klientki przy linii włosów. Co w przypadku no, takich pędzli właśnie skośnych, które zazwyczaj tą najbardziej wystającą część mają bardzo taką luźną, ona już ciężko nią nakładać w ogóle produkt, ponieważ jednak ona ma służyć do rozcierania, a nie do nakładania. No w momencie, kiedy ja konturuję sobie w ten sposób twarz, no to niestety w większości przypadków ten bronzer nakłada mniej więcej w tym miejscu, a ta część luźniejsza włosia w ogóle tego produktu mi nie nakłada przy linii włosów, przez co po prostu zostaje taka brzydka, nieestetyczna luka. A w przypadku tego okrągłego pędzla, no tutaj właśnie mam ten zaokrąglony kształt, więc y, przykładam ten pędzel nieco inaczej do skóry, bardziej tak właśnie na płasko, ale dzięki temu jestem w stanie idealnie wykonturować całe moje czoło, więc tutaj naprawdę y, zwracam Waszą uwagę, żebyście Ten pędzel naprawdę obdarzyli sporym zaufaniem. Moim zdaniem jest to w ogóle najlepszy pędzel ze wszystkich, które Wam tutaj dzisiaj pokażę, więc sto trójeczka z Boho Beauty, czy pastelowa, czy zwykła, nieco tańsza, zwykła rączka. Naprawdę uważam, że ten pędzel ma świetny kształt i jest bardzo dobrze przemyślany. Następna kategoria, jaką sobie wybrałam, jest to taki drobny pędzel do pudru pod oczami lub pędzel do rozświetlacza. Ja wiem, że wiele z Was y, używa na przykład wachlarzyków do rozświetlacza, ale ja akurat najbardziej właśnie do nakładania pudru pod oczy i do rozświetlacza lubię bardzo precyzyjne pędzle, ponieważ ja nakładając rozświetlacz chcę mieć pewność, że on będzie tylko w tym miejscu, na którym mi zależy, a nie, że on nagle będzie na całej twarzy. I co jest też dla mnie istotne, że takie właśnie drobne pędzle, one jednak są w stanie trochę mocniej skoncentrować ten, ten produkt. Dlatego wszystkie trzy pędzle są to takie pędzle typu jajeczko, dość drobne, które idealnie wpasowują się w okolice pod oczami oraz w boki nosa. Zacznijmy sobie od Kavai. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, Kavai we wszystkich kategoriach tak naprawdę to jest średnia półka. Hulu to są pędzle najtańsze, natomiast Boho to są pędzle zdecydowanie najdroższe z tych, z tych, które tutaj mam. Zacznijmy sobie zatem od Kavai. Tutaj mam K dziewiętnaście. Jest to pierwszy pędzel, jaki mam o takim kształcie, czyli jest to pędzel, który jest bardzo, bardzo gruby i zbity u podstawy, po czym ma kształt jajeczka, natomiast jest to takie bardzo spłaszczone jajeczko, czyli to nie jest taki mocno szpiczasty kształt, tylko naprawdę bardzo gruby i taki zbity pędzel. Moim zdaniem ten pędzel perfekcyjnie wpasowuje się w okolice pod oczami, po prostu jestem nim zachwycona. Jest naprawdę zbity, więc nakładając puder pod okolice pod oczami macie pewność, że ten puder będzie idealnie wprasowany w zmarszczki mimiczne, że po prostu te zmarszczki zostaną rozprostowane, zostaną wygładzone i naprawdę ten pędzel moim zdaniem jest naprawdę świetny. Bardzo lubię również ten pędzel do tutaj nakładania pudru na boki, na ścianki nosa, naprawdę świetnie się do tego sprawdza, bardzo dobrze również sprawdza się do konturowania twarzy takimi pudra, pudrami modelującymi, matowymi. Naprawdę bardzo, bardzo dobry, dobry pędzel, no tylko ponownie tutaj mamy niezabezpieczoną, niezagiętą skówkę i e, błyszczącą rączkę, ale to już jest kwestia gustu. Przechodzimy do Hulu, tu jest cena dwadzieścia złotych bez e, jednego grosza, P dwadzieścia sześć i ja tutaj od razu uprzedzę, że ja na tych pędzlach pracuję już dość długo, ponieważ je bardzo lubię. Ten kształt mi bardzo odpowiada, ponieważ to jest właśnie uniwersalny pędzel, który idealnie wprasowuje się w okolice pod oczami. Tak, mogę sobie tutaj idealnie wszystko przypudrować pod oczami, natomiast dzięki temu, że on jest właśnie taki bardziej szpiczasty i ma taką, taką naprawdę cienką tą końcóweczkę, ja mogę bardzo, bardzo precyzyjnie nałożyć sobie rozświetlacz tutaj na kości policzkowe i mam absolutną pewność, że nic poza tym konkretnym miejscem po prostu, po prostu nie będzie pokryte tym rozświetlaczem.
No i cena jest po prostu śmieszna, dwadzieścia złotych za jeden taki, jeden taki pędzel, gdzie ja je używam naprawdę bardzo, bardzo wielofunkcyjnie, ponieważ najpierw właśnie do pudru, później do rozświetlacza, bardzo często jeszcze w międzyczasie wykonturuję sobie tym czubkiem tego pędzla, wykonturuję sobie nos, czy u siebie, czy u klientki, więc uważam, że dwadzieścia złotych za tak wielofunkcyjny pędzel, który dla mnie w pracy jest absolutnym takim must have'em, ponieważ ja bez tego typu pędzli nie jestem w stanie się obejść, no to jest naprawdę bardzo, bardzo dobra inwestycja. Przechodzimy do Boho Beauty, znowu najdroższa opcja pięćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, wygląda pięknie, znowu piękny, pastelowy, natomiast tutaj już ten model sto sześć jest modelem zdecydowanie najbardziej takim e, typu, e, wiecie, w, takie ściśnięte jajko, czyli jest po prostu najbardziej okrągły. To, e, to włosie się najbardziej rozchodzi, jest też najmniej zbite, więc jest to zdecydowanie pędzel dla osób, które nie lubią zbitych pędzli, lubią mieć bardzo miękkie, e, miękkie pędzelki, lubią mieć pędzle, którymi można też takie drobne do konturowania twarzy, ponieważ ten pędzel jest już na tyle dobry, że poza tym, że możecie przyklepać właśnie pudrem korektor, możecie spokojnie też wykonturować sobie całą twarz tym pędzlem, możecie również świetnie wykonturować brodę, możecie również wykonturować nim szyję, także moim zdaniem ten pędzel jest bardzo fajny, jeżeli potrzebujecie po prostu czegoś większego, bardziej miękkiego. Włosie również jest najbardziej jakościowe, ale jest również najmiększe, dlatego obawiam się troszeczkę, że to włosie niestety może po jakimś czasie po prostu gorzej znosić mycie i dezynfekcję niż chociażby Hulu, które już mam sprawdzone i wiem, że te włosie naprawdę mycie i dezynfekcję znosi bardzo, bardzo dobrze. A więc jeżeli miałabym wybrać z tych trzech, to myślę, że jednak skłoniłabym się w stronę Hulu, ponieważ te pędzle są tanie, są naprawdę bardzo wielofunkcyjne i wiem, że są sprawdzone, nic im nie straszne, czy nakładam nimi produkty suche, czy nawet mokre, ponieważ zdarzyło mi się nimi konturować czoło na przykład, nie wiem, Tomem Fordem, który wiecie, że jest dość tłusty, jest naprawdę tępym kosmetykiem i naprawdę nie mogę złego słowa powiedzieć na te pędzle. I ze względu na to, że ja takich pędzli potrzebuję mieć bardzo dużo, ponieważ tak jak mówię, używam ich w wielu naprawdę różnych celach, to uważam, że tutaj cena działa bardzo, bardzo na korzyść tego konkretnego pędzla. Następnie przechodzimy do pędzli do oczu. Tutaj wybrałam tylko jeden taki klasyczny, standardowy pędzelek do blendowania oczu i tutaj znowu Was przepraszam, ponieważ te pędzle po zdjęciach patrząc myślałam, że będą mniej więcej miały bardzo zbliżone kształty. Okazuje się, że niestety te kształty pędzli się dość od siebie różnią. Zacznijmy sobie znowu od Kavai. To jest tutaj jakby najbardziej taka uśredniona cena. Kavai, ten pędzelek kosztuje dziewiętnaście dziewięćdziesiąt, więc szczerze mówiąc, jak za pędzel do blendowania, gdzie cały czas wiem, że są kobiety, które pędzli w ogóle nie używają do blendowania, blendowania, tylko używają pacynek albo palców, no to uważam, że dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć na przykład za pierwszy pędzel w ogóle do cieni to jest bardzo dobra cena. Ten pędzel, jak widzicie, jest bardzo, bardzo taki zbity i szpiczasty, dlatego ten pędzel genialnie sprawdzi się do załamania, do podkreślania tego załamania, do budowania po prostu takiej głębi naszego makijażu i ten, ten pędzel spra- sprawdza się moim zdaniem naprawdę dobrze, myje się również dobrze, troszeczkę włosie od niego Momentami odstaje, ale nie bardziej niż w Hulu, więc tutaj raczej jakbym się nie czepiałabym się za bardzo, troszeczkę z niego momentami to włosie wylatuje, ale jeżeli chodzi o samą funkcjonalność tego pędzla, ten pędzel jest naprawdę bardzo, bardzo dobry. Ten czubek jest na tyle zbity, że również czasami po prostu zaczynam od nałożenia właśnie tym pędzlem cieni, później zaczynam blendowanie tych cieni, więc tutaj absolutnie nie mam żadnych, żadnych uwag. Długi, bardzo fajny, dość gruby pędzel. Następnie przejdźmy do Hulu i tutaj pędzelek najtańszy, ponieważ czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć, tu jest P trzydzieści sześć i ten pędzel też świetnie sprawdzi się właśnie do podkreślania załamania, natomiast ten pędzel jest już nieco grubszy, czubek się nie zwęża tak mocno, więc ten pędzel musi liczyć się z tym, że będzie po prostu pasował do nieco większych powiek albo po prostu do blendowania nieco większego obszaru. Jest to bardzo dobry pędzel do, moim zdaniem, do rozblendowywania smoky eyes, ponieważ faktycznie ten czubek jest już bardziej taki, wiecie, płaski, bardziej zbity, więc świetnie rozblendujecie również tym pędzlem, na przykład kredkę, jeżeli potrzebujecie właśnie jakiegoś pędzla do rozblendowywania kredki. Moim zdaniem ten pędzelek się do tego bardzo, bardzo dobrze sprawdzi. Włosie teraz nie nałożyłam ostatnim razem osłonki, więc włosie się troszeczkę rozczapirzyło, ale powiem szczerze, nie bardziej niż w innych pędzlach, właśnie czy to Kawaii, czy w pędzlach innych Hulu. Ponadto, szczerze mówiąc, cena czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć to nawet może Wam po prostu posłuży ten pędzel jako taki pędzel zapasowy. Przy tak śmiesznie niskiej cenie wydaje mi się, że jakby nie za bardzo można więcej wymagać od tych pędzli. No i jest po prostu ok. Na koniec Boho i Boho wydawało mi się, że też będzie dość długi, ale może ta smukłość tego pędzla mnie na zdjęciu zmyliła. Tutaj mamy model dwieście dwa i ten pędzel natomiast zdecydowanie najbardziej będzie nadawał się do nakładania cieni, ale również do blendowania. Natomiast będzie się nim świetnie nakładać wszelkie, wszelkie satyny, wszelkie błyszczące kolory, jak również maty, ale przede wszystkim właśnie błyszczące ze względu na to, że jest to dość spłaszczony pędzel. No a jego czubek, jego tutaj góra jest po prostu lekko zaokrąglona i wycieniowana, więc poza tym, że możecie najpierw nałożyć po prostu cienie na powiekę, możecie je następnie ładnie rozblendować. I ten pędzel moim zdaniem jest troszeczkę za drogi, ponieważ on kosztuje trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i moim zdaniem ta cena jest nieadekwatna, natomiast też musimy pamiętać o tym, że no po prostu cena jest wyższa ze względu na to, że jest to znowu ta seria pastelowa, czyli tutaj mamy taki piękny, jasny turkusik. Pędzel jest ok, ale nie uważam, żebym nie mogła znaleźć sobie podobnego pędzla właśnie w ofercie chociażby Hulu czy Hakuro na przykład. Więc z tych trzech, gdybym miała wybierać, myślę, że najbardziej zaciekawił mnie jednak pędzel Kawaii, ponieważ takie pędzle jak Hulu i Boho już mam, a jeżeli chodzi o właśnie ten Kawaii, ten kształt jest naprawdę bardzo ciekawy, on jest bardzo długi i idealnie wpasowuje się w załamanie. Ta najbardziej wysunięta część pędzla idealnie dotyka załamania, natomiast wystopniowane boki pięknie cienie rozblendowują, więc tutaj myślę, że dałabym szansę Kawaii, tym bardziej, że cena też, tak jak mówię, jest bardzo niska, niecałe dwadzieścia złotych.
Kavai K sześćdziesiąt. I ostatnia kategoria to pędzle do brwi, ale myślę, że spokojnie też możecie potraktować po prostu tą kategorię jako pędzle do eyelinera. Cena pędzla Kavai to jest piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Cena moim zdaniem jest bardzo dobra, natomiast muszę przyznać, że pędzel ten jest bardzo długi. Jego włosie jest naprawdę długie, aż rzadko się zdarza, żeby włosie w pędzlach do brwi było aż tak długie, przez co niestety no, jest bardziej elastyczny, aczkolwiek i tak nie jest źle, ponieważ to włosie jest dość zbite. Jeżeli chodzi o grubość tego pędzla, ja spokojnie robię tym pędzlem kreseczki na oku, można nim spokojnie wyrysować bardzo mocno brwi, końcówkę zrobić bardzo taką zaostrzoną, więc jest to pędzel zdecydowanie uniwersalny. Wydaje mi się, że, że śmiało możecie sobie takie pędzle zakupić. Ja nie mam tutaj co do niego żadnych uwag, tym bardziej, że jest naprawdę fajny, płaski, więc pędzel uniwersalny, no i cena też bardzo niska. Jeżeli chodzi o Hulu, tutaj mamy śmiesznie niską cenę, ponieważ to jest jedenaście dziewięćdziesiąt dziewięć, więc w ogóle jak za darmo. Koszt zakupu dziesięciu takich pędzli to jest ile? sto dwadzieścia złotych, więc biorąc pod uwagę to, że pędzel ten jest niemiłosiernie wręcz cieniutki i genialnie nadaje się do robienia kresek, to wydaje mi się, że jest to naprawdę bardzo, bardzo dobra inwestycja. Natomiast przez to, że on jest właśnie aż tak cieniutki i aż tak wąski i aż tak krótki, tak niski, to z kolei gorzej mi się nim robi brwi. Też te brwi da się zrobić, natomiast e, uważam, że po prostu wymaga to troszeczkę więcej zachodu, tym bardziej jeżeli mamy do czynienia z brwiami takimi, e, które trzeba naprawdę bardzo sumiennie, fragment po fragmencie wypełnić. Natomiast jeżeli potrzebujecie pędzla do robienia pojedynczych włosków, no to ten pędzel jest absolutnym, e, po prostu absolutna miazga, <laughs> ponieważ naprawdę jest bardzo, bardzo cienki, więc jest to naprawdę taki pędzel uniwersalny. No i cena dwanaście złotych bez grosza, to jest w ogóle, no słuchajcie, rozbój w biały dzień. Boho Beauty trzysta dwa numerek, jest to pędzel znowu najdroższy, dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, piękny turkusowy kolor i moim zdaniem ten pędzel jako jedyny z tych trzech ma idealną wręcz długość, ma ide- idealny kąt, idealnie skośny jest, więc bardzo dobrze się nim rysuje brwi, bardzo dobrze, pewnie leży w dłoniach, po prostu jest idealnie wyprofilowana ta końcówka. Natomiast jeżeli chodzi o grubość, no to moim zdaniem ten pędzelek bardzo dobrze sprawdzi się do robienia brwi, natomiast już mniej sprawdzi się z kolei do robienia kresek na oczach i moim zdaniem ten pędzel jednak do kresek eyelinerem się średnio nadaje, dużo lepiej nadaje się do robienia kresek na przykład cieniem albo ewentualnie kredką. Bardzo dużym plusem tego pędzla jest fakt, że on ma jaśniejszą końcówkę, co ja powiem szczerze bardzo lubię, ponieważ gdy mam taką jasną końcówkę, mam idealną pewność po prostu, że ten pędzel jest idealnie domyty. Gdybym miała wybrać z tych trzech, to powiem szczerze, wybór jest bardzo ciężki, ponieważ gdybym miała wybrać pędzel do kresek skośny, byłoby to Hulu P czterdzieści cztery. Po prostu to jest najlepszy pędzel skośny do robienia kresek. Moim zdaniem w ogóle nie ma wielu pędzli skośnych, które się do kresek nadają, a ten nadaje się wyśmienicie. Natomiast jeżeli miałabym wybrać pędzel do robienia brwi, byłby to właśnie Boho Beauty. Cena tutaj i tak jest stosunkowo niska, ponieważ dwadzieścia złotych to jeszcze Nie ma jakiegoś dramatu, więc tutaj ciężko mi tak naprawdę wy-, wybrać jednego debeściaka, więc powie-, powiedzmy, że ex aequo Hulu i Boho Beauty tutaj na pierwszym miejscu. Podsumowując, gdybym chciała stworzyć dla Was taki zestaw pięciu podstawowych pędzli do makijażu z tych trzech marek, zdecydowanie wybrałabym Hulu P dziesięć, jeżeli chodzi o puder, następnie Boho Beauty sto trójka, jeżeli chodzi o konturowanie twarzy, następnie znowu Hulu P dwadzieścia sześć, pędzel do pudru pod oczami i do rozświetlacza, pędzel do blendowania załamania tutaj K sześćdziesiąt KAVAI, naprawdę świetny, świetny pędzel, oczywiście jako jeden z dopełniających, ponieważ też jakiś płaski by się przydał. Jeżeli chodzi o pędzel do brwi, tutaj wybrałabym Boho Beauty pędzelek trzysta dwa. I tak jestem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczona wszystkimi pędzlami, może z wyjątkiem Hulu, ponieważ Hulu już wcześniej znałam, ale KAVAI i Boho Beauty uważam, że jak za tą cenę, która jest stosunkowo niska, są to bardzo dobre pędzle dla osób, które dopiero zaczynają, lub dla osób, które na przykład malują tylko siebie, lub dla osób, które po prostu potrzebują takich dodatkowych pędzli awaryjnych, ponieważ obawiają się, że tych, które mają, może im zwyczajnie nie starczyć. Ja się z Wami żegnam, życzę Wam miłego dnia. Cześć!